Dobra, a więc cześć, siemano, witajcie, z tej strony Gabryś, witam was w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj naprawdę od rana szybka akcja była, tam jeszcze renówka stoi po moim porannym bronowaniu. <laughs> 7 rano wyjechałem bronować pod kukurydzę, bo już praktycznie gościu sieje nam kukurydzę. Jadę już MTZ-em z nawozem. Jadę z nawozem MTZ-em. No i co? Widzimy się, słuchajcie, na polu, ale na samym wstępie możecie dać łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, jak ktoś tego nie robi, ponieważ zachęca mnie to do nagrywania dalszych odcinków na kanał. Więc widzimy się, słuchajcie, gdzieś w pobliżu pola. Dobra, widzowie, się rozładowałem, tam pan sieje. Później wam zaraz, znaczy nie później, tylko zaraz, bardziej wam Masaja tam bardziej ogram. A na razie muszę wyjść, naszykuję ten worek, naszykuję te wszystkie rzeczy, zjem sobie trochę. Zawidzę, czekajcie. Założę kamerę na łeb, wezmę noża. I idziemy ogarniać. <clears throat> Daj, jeszcze wiadro wezmę. Dobra. Noża wezmę tutaj do rozcięcia Big Baga. Teraz tak, to jest kukurydza i tu we workach, no właśnie, jest nawóz. Jest nawóz, tu też jest nawóz, coś najpierw tego. Na razie nie będę rozcinał, ja idę sobie zjeść i widzimy się za chwilę. Teraz raz przy razie jeździ, widzę. A przygotowany, że tam pojedzie. Szedłem.
Tak sobie widzowie myślę, trochę wam ponagrywałem wcześniej, ale wróciłem <laughs> dokończyć jedzenie. Trzeba przeciąć ten worek, nie? Bo tam już sypaliśmy jeden, praktycznie, no ponad. Jest tak, bo ja mówię, żeby tutaj o tak uciąć. Idzie to? O, idzie nawet. Tak, żeby zaczep się też nie urwał, znaczy zaczep, no to co trzymasz, nie? Teraz ładnie trzeba przecinać. Chyba styknie, nie? Tu mamy trytytkę, ale to odetnę. Jak się uda. Odciąłem. <laughs> Dobra, wyrzucę to. Oczywiście to wezmę, ja nie śmie. Nie będziemy tu śmiecić przecież, widzowie, ja nie jest z tych. Typy. Dobra. No i co, będziemy tu wiaderkami brać, widzowie, i napełniać. Tu jedzie, najprawdopodobniej chyba będziemy teraz napełniać. Też pan nie chce, żeby go było widać za bardzo na filmie. Dlatego też nie nagrywam tutaj. Może coś się uda nagrać, nie? Te widzowie, patrzcie, ile mu mniej więcej zostało, nie? Tutaj jest mniej więcej ostatnia ta. I on tu jedzie. No to myślę, że taka 1/3 mu jeszcze zostało tego wszystkiego. Dobra widzowie, słuchajcie, ja wam nie będę teraz tu nagrywał. Widzimy się, jak będziemy przejeżdżać na tamten drugi kawałek, bo tam będę wam nagrywał. Po prostu z tego kawałku tyle filmów już było, że po prostu się nie opłaca nagrywam. Kurde widzowie, koniec jest. Ja nie wiem na co ja rozcinam ten worek. Dobra, podjeżdżam ciągnikiem, trzeba wszystko wziąć. Dobra, biorę to. Te rzeczy zaraz wezmę, tylko podjadę. Tu jest zasiane, idziemy na drugi kawałek. No tak patrzę, tak, no tak już jakoś dużo zrobił, sobie wyszedłem zobaczyć.
Już ogarniam, widzowie. Dobra, widzowie. Jedziemy na kawałek następny. Spokojnie, powoli. Tu na łączce się zawrócę. Wszystko pozabierane, nóż wzięty. Dobra, widzimy się na kawałku. Dobra. Pan jedzie tam. Siejemy sobie tutaj ten cały kawałek. Zaraz dojadę tam, stanę tam na drodze ciągnikiem. Myk. I wam trochę, wiadomo, <laughs> nagrywam, no jak to nie, dobra, dobra, cyk. Chyba się nie... A, dobra, o, teraz się zakręt zrobił. Piątką już na spokojnie. Staniemy sobie tam na drodze. Zaraz wam trochę jeszcze ponagrywam ciągnik z zewnątrz. No i co, czy zobaczycie vlog z wałowania kukurydzy, to jeszcze pomyślę, bo już był niby, ale można niby zrobić drugi następny. Wujo pojechał po wały, zaraz pewnie będzie to, zaraz skończymy ten odcinek, zaczniemy następny. Więc to dobra, ja tam stanę i zaraz wam nagram. To pole jest troszeczkę równiejsze od tamtego. Teraz tak, widzowie, dosypaliśmy nawozu i teraz skomplikują się sprawy, ponieważ braknie kukurydzy. Braknie kukurydzy, niestety.
I też, no jak widzicie, zaczyna padać. Na kamerze może tego tak nie widać dobrze, ale proszę po błotniku właśnie. Właśnie widać, padać zaczyna, ciężko będzie to zwałować w takim razie. Bo jak się rozpada, to w takim nie będziemy tego wałować. Dobra widzowie, widzimy się, jak wujo dojedzie z kukurydzą.